Hej, witam na kanale Świat Osób Niewidomych. Dzisiaj wam pokażę aplikację AI Voice Chat, czyli taką aplikację do rozmawiania z czatem GPT za pomocą głosu, że tam on wam odpowie za pomocą głosu. I aplikacja jest na system iOS i Android i no i ona jest fajna i jest po części płatna i darmowa, więc no. Aplikacja jest po polsku więc i można wrócić do poprzednich rozmów, więc to jest fajne. Więc przechodzimy do aplikacji.
Ewa T, F, Ewa, folder sztuczna inteligencja. Otwieram folder sztuczna inteligencja. A, sztuczna inteligencja. A, A, I, Voice Chat.
To jest to.
A, I, przycisk. Przycisk. Zamknij.
Polecam wypróbowanie miesięcznego członkostwa.
Odblokuj
Otrzymujesz trzydniowy bezpłatny okres próbny i możesz anulować, zanim faktycznie zostaniesz obciążony.
Właśnie, niestety coś tam takiego wyskoczyło, chociaż 3 dni już minęło.
Przycisk. Zamknij.
3 dni już minęło.
Odblokuj moca i. By subscribing in you agree to Eula. Znak ora E B R roz 1 tydzień 14. Rozpocznij darmowy okres próbny. Przy 1 na wyko od przy przycisk. Zamknij. Z, przycisk. Telegram 5. Przycisk.
Możemy sobie rozpocząć nowy czat.
5. Na zewnątrz.
5 czatów, bo tu możemy sobie tworzyć nowe czaty i powracać do poprzednich.
Hej. GP.
No i tu mamy już.
Zrzut obraz. Doskonale.
No to my sobie wpiszemy.
Messenger. Wielkie J. Wielkie H. V, W, R, E, E, M, E, J, J, S, P, S, P, M, N, N, Q, A, A, Y, H, G, G, T, R, R, Y, Y, W, W, A, A, M, M, S, P, S, P, O, O, S, P, S, P, T, T, O, O, B, B, I, I, T, E, E, S, P, S, P, M, B, N, N, Shift, A, A, S, P, S, P, K, K, A, A, N, N, A, A, L. Ludwik, alterne, E, E. Zrzut, obraz, do 7, H, C, O, P, P, pole tekstowe, send,
Klikamy wyślij
przycisk, wykres, lista.
i czekamy na odpowiedź.
Cieszę się, że zainteresowałeś się nagrywaniem filmów o mnie na swoim kanale. Chociaż jestem sztuczną inteligencją i nie mam fizycznego obrazu, mogę dostarczyć Ci różnorodne informacje i odpowiedzi na pytania, abyś mógł tworzyć ciekawą treść. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub potrzebujesz pomocy w planowaniu treści na swoje nagrania, jestem tu, aby pomóc. Pamiętaj jednak, że jako sztuczna inteligencja nie posiadam praw autorskich ani zgody do publikacji mojej wiedzy w nagraniach. Upewnij się, że nie naruszasz żadnych praw autorskich i zawsze podawaj źródła informacji.
Telegram. Teraz.
Powodzenia z Twoim kanałem!
No i tu możemy sobie
Zrzutek obraz, ciesz, hejna, cieszaj, przy, mesk, przyć, message, pole tekstowe. Punkt wstawiania na końcu. Wielkie, usuń.
Co my możemy napisać? Oto.
Wielkie, wielkie N, wielkie M, wielkie N, wielkie B.
No to może na przykład.
Messenger, teraz, Marcin.
Może na przykład
Wielkie J, A, A, K, K, I, I, E, E, spacja, jakie? V, B, C, X, Z, Z, N, N, A, A, D, S, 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 Z, Z, T, T, E, E, L, L, R, R, L, usuń, R, E, E, R, D, F, F, U, I, O, O, B, N, N, I, U, Y, Y, E, R, D, D, L, L, A, A, J, N, N, I, I, E, W, E, E, spacja, nie, do, W, W, I, I, S, D, D, O, O, M, M, W, Y, Y, G, H, H, Z, obra, ciesz, przy, pole tekstowe, edycja, jakie znasz telefony dla niewidomych, send, przy, send, obrazek, przycisk, wykres, lista.
Istnieje kilka telefonów przeznaczonych dla osób niewidomych lub mających trudności z widzeniem. Oto kilka z nich. Pierwszy iPhone. Urządzenia firmy Apple, takie jak iPhone, są popularne wśród osób niewidomych ze względu na dostępność narzędzi dostępności, takich jak czytnik ekranu VoiceOver, funkcję powiększania i możliwość korzystania z gestów dotykowych. Drugi Samsung Galaxy. Telefony z serii Samsung Galaxy również oferują funkcje dostępności, takie jak czytnik ekranu TalkBack, powiększanie, kontrastowe tryby i wiele innych, które ułatwiają użytkowanie dla osób z wadami wzroku.
Trzeci Google Pixel. Seria telefonów Google Pixel jest również wyposażona w kilka narzędzi dostępności, takich jak czytnik ekranu TalkBack, powiększanie i kontrastowe tryby. Czwarte Blind Shell Classic. Jest to specjalnie zaprojektowany telefon dla osób niewidomych. Posiada fizyczne przyciski, syntezator mowy, dużą czcionkę i prosty interfejs użytkownika. Piąte Doro Phone Easy 626. Ten model oferuje dużą czcionkę, jasny dźwięk, łatwy w obsłudze interfejs użytkownika i funkcje, takie jak funkcja bezpieczeństwa i SOS. Warto pamiętać, że wybór telefonu dla osoby niewidomej zależy od jej indywidualnych potrzeb i preferencji. Ważne jest, aby przetestować różne opcje i znaleźć telefon, który najlepiej spełnia potrzeby danej osoby.
Tak.
5. Hej. 5. Przycisk. Wykres. Lista.
Co mamy tutaj?
AI Voice Chat. Subskrybowany znak zaznaczenia. Dzielić. Nowy czat. Hej. Przycisk. Hej. Przy. Cop. Przy. Jach. Przy. So. Przy. Di. Przy. Dismiss. Dis. Dismi. Przycisk. H, no, G, sub, I, obrazek. Obrazek. Aplika. Arcad. Szukaj. A, szukaj. Karta. 5 z 5. Ekran. Ewa. T. F. Ewa. F. Otwieram. H, I, H, G, P, I, Voice, Hello, I, A, I, Voice Chat. A, I, I, Voice, subs, dzieli, nowy, dzieli, sub, dzielić, przyć, dzielić, A, I, zam, mil, zam, A, zamknij.
Tu możemy udostępnić tu możemy aplikację udostępnić.
Obrazek. Obrazek, I, Voice, subsk, dzielić, przycisk, A, O, obra, I, Voice Chat. I Voice, obrazek, I, sub, dziel, nowy, hej, przyć, hej, co robi, nowy, hej, hej, przycisk.
No i tu jesteśmy już w tym czacie, co byliśmy.
Zrzutek, obraz, ist, przycisk, istnieje kilka telefonów, przy, mesk, przy, mesaga, pole tekstowe, punkt wstawi.
Tak, istnieje również telefon o nazwie Smart Vision, zaprojektowany specjalnie dla Niewidomych lub mających trudności z widzeniem. Smart Vision to seria telefonów inteligentnych produkowanych przez firmę Caps. Smart Vision posiada funkcje dostosowane do potrzeb osób niewidomych, takie jak zaawansowany czytnik ekranu, syntezator mowy, powiększanie, kontrastowe tryby oraz fizyczne przyciski. Telefon ten oferuje również wiele aplikacji, które zostały przystosowane do użytku przez osoby z wadami wzroku, takich jak aplikacje do wysyłania wiadomości, nawigację i odtwarzacze muzyki. Dzięki funkcjom dostępności i bardziej intuicyjnemu interfejsowi użytkownika, Smart Vision ma na celu ułatwienie codziennego korzystania z telefonu dla osób niewidomych.
Centrum powiadomień. Centrum powiadomień. A. Sztuczna inteligencja. Sztuczna. Zamykam folder sztuczna inteligencja. Centrum powiadomień. Centrum sterowania. Kal. A. Zaznaczony.
No i to tyle, jeśli chodzi o tę aplikację. To do zobaczenia w kolejnym filmie.